Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o silniku jeden pięć D C I, który wykorzystywany był w przeróżnych modelach Nissana, między innymi w modelach takich jak Qashqai, Note, Juke, Micra czy Almera. To jest jednostka, która stworzona została przez Renault, no i która dostępna była także w różnych wariantach mocy, tych wariantów było dość sporo, natomiast generalnie mieszczą się one w zakresie od sześćdziesięciu pięciu do nawet stu dziesięciu koni mechanicznych, a zatem moc rzeczywiście potrafiła być dość przyzwoita. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne tego silnika, no to to jest silnik czterocylindrowy z wtryskiem bezpośrednim, do tego szesnaście zaworów, rozrząd na pasku, no i skorzystano także z turbosprężarki, w tym przypadku ze stałą geometrią, a zatem można powiedzieć konstrukcja dość ciekawa, no i generalnie doceniana przez użytkowników i kierowców. Sam silnik dość często postrzegany był jako ten, który potrafi dostarczyć dość sporo dynamiki, zwłaszcza w tych nieco mocniejszych wersjach. Jest to też silnik, który oferuje stosunkowo niskie spalanie, dlatego też dość często wykorzystywany był w samochodach typowo przeznaczonych do jazdy po mieście, ale również niekiedy korzystano z niego w przypadku aut typu S U V, jeżeli właśnie szukano tam akurat jakiejś większej oszczędności w tym zakresie, a zatem w tym przypadku na pewno można mówić o dość sporych atutach w zakresie czy to poziomu samego spalania, jak i również w kwestii dynamiki. Do tego także szerokie możliwości doboru mocy, jak i również spora elastyczność silnika, wszystko to z pewnością dość dobrze wpływało na ocenę tej jednostki. No i pamiętajcie również o tym, że jest to silnik o dość ciekawej konstrukcji, która zapewnia bardzo dobrą kulturę pracy, jak i również stosunkowo niewielką awaryjność, a zatem można powiedzieć bardzo ciekawa jednostka. Natomiast oczywiście też warto zwrócić uwagę na pewne kwestie, zanim dokonacie ewentualnego wyboru takiego silnika, no bo też trzeba pamiętać o tym, żeby każdy silnik jednak sobie zweryfikować, prawda, pod względem technicznym, zanim dokonacie ewentualnego zakupu samochodu z takim silnikiem, zwłaszcza też dlatego, że no po prostu na skutek eksploatacji może dochodzić gdzieś tam do jakichś poszczególnych usterek. Z tego względu dobrze zwrócić sobie uwagę, czy to na panewki, czy to na wtryskiwacze, prawda. Zweryfikujcie sobie także stan techniczny rozrządu, czy przypadkiem w najbliższym czasie nie będzie on do wymiany. Dobrze też zwrócić uwagę na pompę ciśnienia czy zawór E G R. To wszystko z pewnością warto mieć na uwadze, jeżeli dokonujecie samochodu właśnie z takim silnikiem z rynku aut używanych. No jeżeli chodzi o dbanie o ten silnik, no to musicie pamiętać o tym, żeby jednak regularnie wymieniać olej. Dobrze jest to robić właśnie według zaleceń producenta lub nawet i częściej, prawda. Do tego nie można zapominać o regularnej wymianie filtrów. Dobrze jest też sobie robić przeglądy minimum raz w roku, żeby zweryfikować, co po prostu jest do zrobienia. No i też wykonywać te wszystkie rzeczy na bieżąco, no bo czasami jednak jeżeli się odkłada, no to to może pogłębiać ewentualne jakieś tam usterki. No i też pamiętajcie o tym, żeby w tym przypadku raczej starać się tankować paliwo dość wysokiej jakości, co może mieć bardzo istotne znaczenie w przypadku silnika jeden pięć D C I, a zatem o tym wszystkim na pewno pamiętajcie, bo rzeczywiście może okazać się dość kluczowe.
A więc podsumowując, silnik jeden pięć D C I to z pewnością bardzo ciekawa opcja na rynku, która przez wiele lat pokazała swoją przede wszystkim wszechstronność, jak i również solidność, sprawdzając się w różnego rodzaju modelach. A zatem to tyle, ja zachęcam do zostawienia polubienia pod nagraniem, jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. Pamiętaj także o tym, aby zapoznać się z ciekawymi linkami, które znajdziesz w opisie mojego filmu. A tymczasem to tyle, do zobaczenia.